Cześć, siemanko, z tej strony Thor Sukll. Dzisiaj zagramy sobie w Agario. Nie będę się nazywał, bo nie chcę. Film może być dłuższy, bo potrafię się długo przytrzymać w Agario. A więc wiecie. Następny filmik będzie um, z tego. Z Grace Play. Z tego, z Grace Play. No, z Grace Play i nie wiem, kiedy będzie kamerka, kiedy będziecie mnie widzieć. Ale niedługo będzie kamerka. No, będziecie widzieć troszeczkę. I będą challenge. Pierwszy to by był tymi z klamerkami, tymi co się przyczepia. Mateusz mnie goni. Mateuszu! Coś ty narobił, Mateuszu! Torskula zjadłeś. O, ty to ja się teraz nazwę, to teraz nikt mnie nie zje. Na F F nie, zespoły, na zespołowych. Kurczę, no. Ej, oni nie mogą mnie zjeść, patrzcie. <laughs> Nie, ja jestem z nimi. Populacja, populacja, populacja. Jedźcie ich. Nie, nie mnie, jestem za biedny. Mam za mało kuleczek. Patrzcie, jak jestem biedny. Oni są tacy bogaci, tacy grubi. Jak Arnold Boczek. Albo patrzcie, co nie. Będę też grał z Hanią. Z Hanią. Taką Hania, Mania, Hania gra na YouTubie, się nazywa. To będę z nią grać. Tak, będę z nią grać. Alio. Maybe. Może zagramy. Znaczy, może zagramy Mister Planet, ale to jest mniejsza szansa, że to zagramy. No kurczę, zjedli mnie. Będę miał to. Nie chcę się czekać na razie. To gramy dalej i gramy. Kurczę, niebieski. Boję się. Zje mnie jeszcze. Ta czarna masa. Zwana klockiem słupy. Nie, nie jedźcie mnie, jestem z wami za słabe. Co chcieliście mnie zjeść? Wy potwory.
Alleluja. Będą też suchary tygodnia. Nie zjadł. Otóż rudy. Następnym odcinku kropka sześć. Będzie Kagama. Czy ja tam Kagamę lubię? Minecraft może będzie. Nie, nie, nie jedz mnie. O dobrze, dobrze, zjadłeś. Chciałem mnie zjeść. Świr jeden. Filip. Filipie, chodź tutaj, bo cię zja chcę. Ach, chodź Filipie. Nie, nie, nie. Ty świrze rudy mały, głupi. Będę miał masę dwieście, to wtedy będę wszystkich. Dopóki mnie nie zjedzą. Nie żyję tych dwustu wleciek. Ale sorry, że tak nic nie mówię, no ale nie wiem, co mam powiedzieć, no. Co wy do mnie macie? Samana. Saman. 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 Czy to szaman jest jakiś rudy, głupi? Będą odcinki, śmieszne filmiki w internecie. Czy będą podsu- będziecie podsyłali mi na mojego fanpage'a, jak będą oglądać niektóre. Czy postaram się obejrzeć wszystkie, no to wszystkie obejrzę. A jak nie obejrzę wszystkich, no to za takie, za takiego dnia. Ja bym jeszcze wolał grać, że nie jesteśmy słowa, ale tak się kliknąłem. Zagram. <laughs> Moich jest więcej. Jest trochę nieuczciwe. Gady i o. Ej, nie mogę się podzielić. To czarne masy. Pierwszy. No rozdziel się, no rozdziel się. Ile kulek, ile kulek, kulek, kulek. Spice, kto sprawi ten spray. A, sorry, że nic nie mówię. No, nie wiem, o czym wam mówić mam. Będą w challenge. To będzie, jak będę miał kamerkę, to będą challenge.
Piszcie mi w komentarzach. Subskrybujcie. Dawajcie lajki. Proszę, nie dawajcie mi dislike'ów. Jestem za piękny, jestem za, jestem za brzydki. Jestem za młody, że nie jestem za młody, jestem za młody, by dostać już dislike'i. To jest pierwszy odcinek mój. Będzie odcinek z Hanią Manią. Na YouTube'a go wstawimy. No i co tam mogę jeszcze powiedzieć? Będzie no, gry różne takie, że mówię, jest dobra, na logowanie. Mam też serię gry online, że będę wybierał gry online, które muszę przejść. Już Lego Ninjago, takie inne. Jak załóżmy przejdę je, no to zaczynam następną. I tak zagramy sobie no osiemnaście gierek, dobra? Nie wiem czemu osiemnaście, ale taka fajna liczba kojarzy mi się z takim jedną rzeczą. <laughs> Nie wiem z jaką, ale z jaką się kojarzy. Nie, nie idźcie, nie, nie, ratujcie, ratujcie się! No to cześć, nara. Kurczę, sorry, cześć.